Amelka ubrała się i poszła do Hani. Dziewczynki poszły razem do szkoły. Ale to nie był zwykły dzień, tylko sejmikowanie trzyklasisty, więc musiały pilnować dzieci.
Tam jest tak dziwnie jakoś. O smaku.
Yo, yo, yo.
Ja nie wiem, bo ja nie wiem. Patrzcie, jaka piękna woda. To jest suszarka. Serio. O, tu też kapie. Sprzątaczek. Woda. A, dawaj! Dobrze! Dobrze!
Poszła do Rossmanna wydrukować zdjęcia, po czym wkleiła je do albumu. Dostała czkawki, ale nie martwiąc się tym, wzięła się za naukę fizyki i polskiego. Na koniec dnia wyszła na dwór sprawdzić, jak ogromnie świeci księżyc.